W jakim tempie prefabrykacja wraca do łask w budownictwie mieszkaniowym? Z jaką skalą zjawiska mamy dzisiaj do czynienia w Polsce, a z jaką w Europie?
To jest bardzo dobre pytanie, bo powiem szczerze, że w Polsce mimo wszystko mamy jeszcze dużo do zrobienia. Jeżeli chodzi o Skandynawię, to budownictwo prefabrykowane to jest ponad pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent budownictwa. W Polsce to jest około czterech procent, tak? Niemniej jednak cieszą mnie tego typu konferencje i tego typu spotkania, gdzie branża dyskutuje na ten temat, w jaki sposób tą prefabrykację rozwijać. Mamy coraz więcej budowli w Polsce, które tak naprawdę zaczynają promować prefabrykację betonową. Ja myślę, że prefabrykacja to, to, to przyszłość i w kontekście tak naprawdę siły roboczej, braku tej siły roboczej, w kontekście no, szybkości wznoszenia projektów budowlanych, to prefabrykacja za dziesięć piętnaście lat w Polsce będzie stanowiła około dwudziestu do dwudziestu pięciu procent nawet rynku budowlanego.